Tu jest.
Sobie ustawiasz inaczej.
Nie. Czuję to.
Ja będę musiał... Ale w tym samym czasie streamujesz i nagrywasz sobie, nie?
Nie. Jak streamuję, to streamuję, jak nagrywam, to nagrywam.
Tu biega.
Aha, no ale kiedyś jak na przykład obcego nagrywałeś, potem wrzucałeś, to...
Są zupełnie dwie. Tak.
No to jest masakra, jestem kompletnie bezbronny, nie?
To było wtedy.
A w jakim bitrate nagrywasz na OBS-ie?
20 tysięcy.
O kurde.
Później w Adobe?
A później robię 10 tysięcy na YouTube już. Zawsze lepiej mieć ten wzorcowy plik większy potem i tak.
Nie, no to pewnie, pewnie.
No.
Mhm.
Tylko że ja mam jakieś tak dziwnie, że jak... Bo nie wiem, pewnie Avermedią chyba to przechwytujesz, nie? Bo jak chciałem samą grę, jako przechwytuj grę, to przez OBS-a krzaczy ta gra.
Tak.
Wyłącza się.
Nie, no ja wiesz, ja to robię przez tego.
Może nie bijmy tych zombiaków.
Przez drugi komputer, nie? Więc wtedy przerzucam po prostu obraz. Ty, fajna łopata, Yuuhi. Naprawdę, świetnie sobie radzisz.
To nie mogę nic trafić nią.
Jak będę miał śnieg na podwórku, to wiesz.
Zadzwoni.
Nie, coś tu nie gra.
A to tutaj są gniazda, tak?
Tak.
Jakie mamy zniszczyć?
Roki, spokojnie, <laughs> spokojnie.
Wow, wow, wow!
Ej, jest! Jest, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Skąd ty się tu wziąłeś?
Lampką go, lampką go!
Pomszczę twoją śmierć.
Kurde, nie było ci widać nawet.
No lampkuję go!
Nie było ci widać, a nagle się pojawiłeś.
Lampkuję go!
Chyba się udało, zabijmy to!
Gdzie on jest?
Lampkuję go.
Tu jest.
Będzie macie trochę gamy, więc...
Przylampkuj go, przylampkuj go.
No, ale wiesz, to się czasami kończy, nie?
Dobra, idziemy gniazdo, chodź.
Tam jest, mam go!
Kurde blade.
Ale co on zrobił? Co on zrobił z tobą? Przecież jesteś cały rozwalony, masz żebra na wierzchu.
Zabiłem go!
No nie, to jest masakra.
A ja nie wiem...
<laughs>
Ale wiesz, ty nie masz żyć chyba, czy masz? To nam zostało już 5 żyć tylko.
Ja? Chyba nie.
Ała, ała.
Aha.
Więc widzisz, ty giniesz, ale...
Spoko, dobrze wiedzieć, okej.
Pomocy, pomocy.
O Jezu, jakie szybcy tutaj są.
No bo noc jest, no kurde.
A to oni są szybcy w nocy?
No.
No Seto, czy ty pierwszy raz grę uruchomiłeś?
No, uwierz sobie, że tak!
O lol.
Hilfe!
No to jest tak Dying Light praktycznie, nie?
Hilfe! Hilfe!
Ej, what the fuck?
Kobieta mnie bije!
Oni chodzą w nocy po tych dachach, a rano nie mogą wchodzić.
Kobieta mnie bije! Pomocy!
No bo mają uczulenie na słońce, wiesz? I słońce ich spowalnia.
A!
To żeś mi zaspoilerował rok, no.
No dlaczego pytasz?
<laughs>
Nie topesz, pomóż mi!
A ja kogoś biłem, tylko nie wiem kogo. A, bo to... O lol, to my musimy to niszczyć.
Uważaj!
Ty masz jakiś, ten, Izak.
Izak, weź to, znaczy Yuuhi, weź to łopatą,
Pomoc! Bigo, lejko!
Za późno, nic nie To jest masakra.
Gdzie on jest?
Już nie żyję, ale kurde, to nie ma w ogóle sensu wjeżdżać kurde w kilka osób naraz, bo to jest już jest przerąbane w ogóle, to jest już porażka kompletna.
Udało się?
A ile ty masz żyć? Ty masz dopóki nie
Nie wiem,
No on właśnie ma chyba
zniszczymy chyba tych.
bo nieskończoność, nie widzę przynajmniej, żeby była jakaś informacja.
nieograniczone. A my właśnie giniemy, nie?
Dopóki nie zniszczymy chyba tych wszystkich gniazd.
Gniazd, no tak.
A te gniazda to są, to jest to, rozumiem, tak?
Tak.
Gniazdo zniszczone, dobra. Ja to pomacam trochę, 58 dolców, spoko.
Już od razu do cycków.
Jezusie drogi.
No to lecimy kolejne. Musimy chodzić razem, panowie.
Jak to wygląda?
Nadal tu jest.
Ja z tobą nie chodzę.
Nie chcesz ze mną chodzić, Rok?
Znajdź sobie dziewczynę. <laughs>
O kurde, nie straszne! Jezu. Wow!
Coś ty ja za tobą!
Wow! O, 25 życia!
No, my wszyscy żeśmy...
Jest za nami, jest za nami!
Pomocy! On myje!
Przeszkodziłem mu, przeszkodziłem mu!
O Jezu, spadłem!
Przeszkodziłem mu, bo skakał na ciebie.
Dziękuję.
Gdzie jesteś?
Na dole pobiegł. To pingować!
Jak on skacze, to musimy mu przeszkadzać. Ten po słupie wchodzi, co się dzieje?
Chryste, panie.
Dawaj.
Jakoś zleciałem na ten słup.
On skubany...
Ale jak on tupta.
Mam cię, Roku!
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
Gdzie on jest? Gdzie?
Nic już tu nie pomoże.
Jest, jest, jest!
Mówiłem, że mamy razem chodzić.
Jakie to jest straszne!
Wow!
Niech stanie się
No
On
jasno!
weźcie go latarkujcie.
spojrzy tak prosto w oczy.
No nie mogę przeskoczyć przez barierkę, no jestem kurde upośledzony, jak kurde oświecacie.
Latarkuj, dobra, dostał. No, jak świecimy, to ta.
To była barierka, która ma kurde metr wysokości, jak kurde mnie zabiło.
Ale kurde, stary, jak to wygląda, jak ty na Yuuhiego skoczyłeś, ledwo wiesz, tam poświeciłem, Yuuhi spadł w ogóle.
Ale nie mogę przeskoczyć przez barierkę nawet, kurde, to
Kurde.
Ej, nie chodźcie po tym.
jest przerąbane.
Czekajcie, czekajcie na mnie, nie zostawiajcie mnie. Gdzie jest Roki?
A mamy jakieś flary czy coś?
No, tutaj...
Mamy. O, ja mam flarę, to teraz się pobawimy.
I słyszę go, słyszę jego odgłos krzyczący.
Bo on tak nas sprawdza.
Gdzie ty jesteś, Roki?
A co można pod Q obejrzeć?
Pod kół, gdzie są gniazda i rzeczy.
No to poczekajcie, bo tu jakieś rzeczy są. Jakiś batonika bym zjadł. Kawę mam. Chce ktoś kawę?
A wodę masz chociaż?
Kawa jest tylko na handel.
Nie mogę zrobić wam kawy.
Chodzi gdzieś, chodzi gdzieś.
Gdzie to jest?
To się wydzierasz.
Gdzieś go tu widzę, gdzieś go tu widziałem przez chwilę.
Chodźcie gniazdo.
Chodźcie, chodźcie. Macie flarę.
Kto tak syczy? Kto tak syczy?
To ta
To flarę.
Aha, to Flary.
flara.
Myślałem, że to Izak syczy.
To tak syczy.
To ja! Wąż Izak.
Ja cię kręcę.
Wow.
Ja nie idę z tyłu ani z przodu.
<laughs>
Ale to on tak krzyczy teraz, nie? To on tak
Tak.
Tak, tak, tak.
specjalnie straszy. Ja
Znaczy,
A może...
pierdzielę.
bo on jak tak krzyczy, to wykrywa nas, wiesz? On wtedy ma podgląd, gdzie my jesteśmy.
Izak, nie cheatuj.
Jezu! Co to było? Co to było, Rok?
No uwaga, wybuchnie! Chyba. Nie.
Roki, co ty robisz?
Dobra. No to na wyskok, na ślizgu, wiesz, to ja z butami wchodzę, to zombie są, wiesz.
Z buta wjeżdżam, z buta... What the?
Jezu!
Ej, ale panowie, my nie mamy chyba... Dobra.
Ej, bo mnie ma!
Jest tutaj!
Za późno, nic nie poradzę.
Nie żyjesz.
Gdzie on jest?
Już nie żyje.
Jezus Maria.
Kurde.
Masakra. Nie do zrobienia, kurde.
Ja się trochę cykam.
Jak to w ogóle?
Trochę stary.
Ja pierdykam. Dobra, chodźcie, idziemy te gniazdo zniszczyć. Tu jest kolejne.
Ej, no nie mówcie mi, że tak daleko mnie... What the fuck? Ej, tu daleko respi.
Jezu!
Najfajniejsze jest te zombiaki, kurde, wypierdzielać gdzieś tam ze schodów czy coś.
Z tyłu! Ledwo co żyje. Apteczka czy coś. Czekajcie, muszę sobie apteczkę zrobić.
Ten jak wjeżdża z buta. A broń się chyba nie psuje tutaj, co?
Czy to się dzieje?
Wow!
O Jezu! Skąd ten tu?
Mówię...
<laughs> Jest!
To jest też w tej grze fajne, że bijesz na przykład jednego zombiaka, a nagle, kurde, nie wiadomo skąd się bierze drugi jakiś.
Oczy dookoła głowy.
No.
Roki, naucz mnie się tak ślizgać. <laughs> Też tak chcę.
Ej, chodźcie, tutaj jest ten.
No.
Ej, bo słyszę, jak on biegnie.
Jest, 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 jest oślepiony!
Nie dajcie mu uciec!
Dobrze.
Dobrze!
O!
Ty, jestem kurde na jednego hita, to jest niesamowite aż.
No. O!
Ty nic nie jestem w stanie zrobić.
Poczekajcie, to może sobie zmienię na lepszą broń.
Ale wiesz co, to chyba...
Masakra.
To jest, wiesz co, to jest chyba kwestia poziomu doświadczenia, bo ty żeś dopiero... Kto to graba tak skopał tego
Umiejętności masz.
<laughs> Cicho.
zombiaka w dół. <laughs> To na pewno graba.
Ej, chodźcie, bo tu w rurce jest jeszcze jeden.
Rurku.
A.
Tutaj jest to.
Ej, ale tutaj chyba nie ma ten, się nie męczymy, nie? Bijąc.
Ja przeszukam.
Chyba nie.
No i co teraz? Następne nam pokazało. To ile...
Jezus Maria, zostawiliście mnie sami, a ja się tutaj
Mam 5
To rok!
biłem.
gniazd, jeszcze 3, jeszcze 3.
Nie rób tak.
Rok jest sam, mówicie?
Nadal tu jest.
Jezus, już nie.
Czuję to.
Już nie.
Nie rób tak. Chodźcie na śmietnik!
Jezu, kto idzie przez tą fabrykę mięsa?
Ej, uleczyłem cię, Yuuhi.
Dzięki.
Można kogoś uleczyć, fajnie.
Ty, tu skrzynka jest.
I zakrzyczy, i zakrzyczy, Jezusie drogi.
Izak, nie krzycz.
Słyszymy cię, nie krzycz.
Rok, chodź, uleczę cię.
On tu skacze.
Nie! Gdzie, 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 gdzie?
O, jest gdzieś.
O, widzi go!
O! Ratuj go, ratuj go!
No zabity.
No
Nic już tu nie pomogę.
Cholera.
kurde, ledwo się kogoś rzuci, to już nie żyje praktycznie. To jest niesamowite aż.
Tylko my mamy już jedno życie chyba, wiesz, już się nie zrespimy.
No właśnie, jedno życie macie, no.
A trzy gniazda. A
No, no.
Bo ty musisz na
trzy gniazda.
Dawajcie, musimy przyspieszyć.
zasadzie takiej, że wiesz, wyczuć moment, kiedy ktoś się oddali od grupy, nie?
Zombie! Ja!
Ale głośna muzyka.
Już na was poluję.
No.
No właśnie też głośno muzykę się sobie odpaliło. Ej, tylko że wiecie, czemu my się tym zajmujemy, zamiast kurna biec już do gniazda?
Znaczy, bo ja się oddaliłem. No bo chcecie się pobić, to się bijemy, no.
Gdzie to jest?
Punkty doświadczenia, stary.
Nie wiem, czy dobrze biegniemy. O właśnie nie, chyba nie zdobywamy punktów, wiecie? Tutaj jest chyba tylko...
Ej, a może mi ktoś uratować, jak on się rzuci na kogoś?
No, w trakcie jak on się rzuca i w niego zaświecisz, to mu przerywasz, ale jeżeli mu nie przerwiesz, to chyba nie.
Obić możesz go, obić go. Tu biegnie, leci! Jest! Jest!
Jest, jest, jest.
Teraz, kurde. Wracaj to! A masz!
Nie odepchnęło was, cholera jasna.
Jezu, co to...
No weźcie go szybko, bo ja go... No dobrze, i teraz biegniemy.
No nie, masakra, cholera jasna, masakra.
Ale ty masz taką tarczę chyba, wiesz? Musimy w ciebie poświecić przez jakiś czas, żebyś dostał ten.
Dobra, dawać, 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 dawać.
Kto to tak w niego zjechał z kopa?
Wycwaniacie się kurde razem trzymacie cały czas, no nie ma jak was złapać
Za Spartę. A
A to ja,
pojedynczo.
to Roki!
to ja.
<laughs> Kto inny? Pomocy tu na dole! Pomocy! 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 A! Ała!
Jezus Maria, ile tu jest?
Jezus Maria.
Yuuhi, co żeś... Boże.
<laughs> Mówię pomocy!
Boże.
Pierwszy raz widzę Roka w takim amoku. Wali na gościa na ziemi w ogóle.
No, napierdyka, kurde.
Krew się leje, jucha.
Uwaga, uwaga, gdzieś jest.
Iha!
Jezu, widziałem.
Pomocy! Jebie!
Jest, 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 jest!
Jest! Jebie! A! Nie! O!
Gdzie, gdzie? O kurde.
No i co się stało?
O nie, przegraliśmy.
Ej, zniknął.
Porażka, wszyscy ludzie zostali zabici.
Zwycięstwo.
Otrzymujesz nagrodę, gruczoł łojowy.
Pięknie.
Jej, super! Mam gruczoł łojowy.
Ja cię kręcę.
Ale zobaczcie, 10-10 Izak, no, z jednego zabija i ginie, nie?
No tak, ale nic nie dało się, nie dał rady.
Wiesz co, wydaje mi się, że ty powinieneś
Jak chodzicie razem, to nie ma szans.
A czemu mnie nie ma na tej liście?
się wbijać tak jak teraz byliśmy.
Mam tylko wasze wyniki, nie ma mnie na tym.
Nie, teraz było dobrze, bo Yuuhi na chwilę odszedł, nie?
Ale nie ma, no.
Na moment od was odszedł, ja to od razu wykorzystałem.
No, no właśnie.
A tak to jak wchodzę w was, to nie ma żadnych szans, nie? Jeszcze jesteście pewnie w stanie uratować w ogóle gościa, jak na niego się rzucam, czy coś, nie? To masakra.
Ja cię kręcę.
Powinieneś nas chyba atakować, jak my jesteśmy przy gnieździe, bo tu jest dużo zombiaków.
No, to prawda, no, zgadzam się.
Wiesz, jest chaos
Tak, jak
Nie podpowiadaj
i wtedy chyba
właśnie jak jest
mu.
najłatwiej jest.
największy chaos, nie?